Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem xsmethii i lecimy z kolejnym perkbuildem w DBD, a raczej z dwoma perkbuildami, bo ten odcinek będzie się składał z dwóch perkbuildów. Pierwszy będzie na Meg i perk, który używamy, to jest Sprint, dostajemy Exhausta na 40 sekund, a nasza prędkość poruszania jest zwiększona o 150% na 3 sekundy. Exhaust po prostu musimy chodzić, krócać, no nie możemy biegać, żeby nam się to zbiło. Drugim perkiem jest Quick and Quiet. Wszystkie nasze akcje szybkie, czyli przeskakiwanie przez okna, przez paletę, wskakiwanie do szafek, są w 100% wyciszone, czyli killer dostaje powiadomienia, cooldown 20 sekund. Trzecim perkiem jest Resilience, kiedy jesteśmy ranni, robimy po prostu wszystko o 9% szybciej. No i czwartym perkiem jest przeczucie. Kiedy patrzymy w stronę zabójcy, jeżeli on jest 45%, pod kątem 45 stopni, bądź naprzeciwko nas, dostajemy informację o tym, że jest w 36 metrów dalej od nas, bądź bliżej. I po prostu dostajemy powiadomienie dźwiękowe. Cooldown 30 sekund, to jest pierwszy perk, który będzie dzisiaj w tym odcinku. I drugi perk jest na Claudecie, gdzie używamy self-care'a, możemy się sami leczyć, 35% normalnej prędkości. Botanika, która zwiększa to o 50%, ale efektywność przedmiotów jest zmniejszona o 20%. Lightweight. Nasze ślady są bardziej rozrzucone oraz są niewidzialne przez 5 sekund. Po prostu szybciej zanikają. I Small Game, kolejny perk na metry. Jeżeli jesteśmy w przedziale 12 metrów od jakiegoś totemu, od pułapki trapera, pułapki hak, od pułapki, po prostu czegoś killera, coś, co killer może postawić i totemów, dostajemy o tym powiadomienie dźwiękowe i dostajemy informację, że coś tutaj jest, więc zobaczymy, jak cały build wygląda już w gierce. Lecimy z giercą i co do perków, co widzieliście przed chwilą na... Dlaczego są dwa buildy? Tak jak no napisałem, najlepsze buildy dla początkujących graczy, takie bardziej basicowe mam wrażenie, że po prostu każdy nauczył się grać już na spokojnie, nie? Więc to są Meg i Claudetta, to są dwójka najlepszych darmowych ocalałych, którymi możemy zacząć grać w tą grę. Co mam na myśli mówiąc, że dwójka darmowych najlepszych? Ponieważ te dwie postacie mamy już od początku gry odblokowane. I te perki, które wam przedstawiłem, i też kolejność pikowania, czyli Sprint, Quick, Resilience i Premonition, czyli przeczucie, są ważne, dlatego że po pierwsze, Meg jest najlepszym ocalałym, dlatego że w tym meczu może Meg przedstawię bardziej, a w drugim dopiero Claudette, bo macie dwójkę najlepiej wybrać, albo Claudette, albo Meg. Na Meg mamy Sprinta. Sprint jest mega zajebistym perkiem dla początkujących graczy. Daje nam możliwość szybkiego odizolowania się od zabójcy, szybkiej ucieczki przed nim. Więc w momencie, w którym killer nas zaczyna gonić, w którym do nas przychodzi, my odpalamy sprinta i my już uciekamy, już jesteśmy troszeczkę dalej. Jest szansa, że nas też zgubi. Przeczucie nam mówi adres, że killer jest gdzieś w tamtym miejscu. Albo naprzeciwko, albo tutaj, albo tutaj, bo to jest 45 metrów. No 45 kąt 45 stopni, nie? No powiedziało właśnie przeczucie.
To właśnie sprincik będzie nam pozwalał bardzo fajnie oddalić się od zabójcy. Drugim perkiem, którego używamy, jest Quick and Quiet. Quick and Quiet jest z uwagi na to, że o kurde, Grim Embrace to jest pierwszy. I po drugie, sprintem możemy bardzo szybko na przykład sobie przerotować, żeby na przykład teraz iść uratować ocalałego, iść uratować no w tym wypadku Adę. No nie biegł pewnie. Jest sobie. I Kindred bardzo fajnie nam też działa. I używam perków uniwersalnych, używam perków postaci i perków uniwersalnych, bo początkowy gracz nie ma, to jest bardzo ważne słowo, nie ma odblokowanych wszystkich postaci, nie ma odblokowanych wszystkich perków, dlatego w tym momencie zakładamy, że wybraliśmy na pierwszego ocalałego Meg i nie mamy nic, nie? Nie mamy perków Billa, nie mamy perków Davida, Nili, Claudety. Jesteśmy totalnym zerem, jeżeli o to chodzi. Dobra, mam wrażenie, że mi się słuchawki bugują, dźwięk bynajmniej. I sprincik. Właśnie pomoże nam dobiec do ocalałego w porę, pozwoli nam uciec od zabójcy, zdobyć jakiś dystans. I to jest bardzo ważne. Drugim perkiem, którego używamy, jest Quick and Quiet. Quick and Quiet. Dlaczego drugi? Trzecim uniwersalnym perkiem Meg jest adrenalina. Adrenaliny nie będziemy używać, ale zaraz dlaczego. Quick. W tym momencie ta paleta leży, nie tracimy czasu, na shifcie przeskakujemy, nie ma dźwięku. Czy nie gania? Czemu nie przybiega, że mnie wyleczył? Quick. Wskakujemy sobie szybko do szafki podczas chase'a. Killer nie wie, gdzie można zgodzić. Zakładałem, że to jest dalej początkujący killer, który nie do końca czai gierkę. Więc tutaj też już mamy jakąś przewagę. Czy skaczemy przez okno, killer myśli, może my biegamy dalej gdzieś dookoła, a my jesteśmy albo w szafce, albo za paletą, albo za oknem, bo my już sobie uciekliśmy od niego. Kolejnym perkiem, który używamy, jest Resilience. Resilience. Dlaczego Resilience? Nie mamy możliwości wyleczenia się. Naszą jedyną możliwością wyleczenia się jest apteczka. Nie mamy nic poza apteczką. Więc w momencie, w którym apteczki nie mamy, to będziemy ranni. A jak będziemy ranni, to nie mamy szansy nic z tym zrobić. Więc skoro nie możemy nic z tym zrobić lub nie jest znajdzie ocalały, dlaczego by tego nie wykorzystać i dlaczego by tego nie wykorzystać i brakuje mi słówka i robić wszystkie akcje szybciej. Jeżeli gramy apteczkę dodatkowo i killer nie gra perka, bądź, znaczy perka czy Sleepy'ego, bądź addona, który nakładam nam Hemoforge'a i Mangleda, leczymy się na 9-9 najlepiej jak możemy. Jak już mamy 9-9, no to już niczym się nie stresujemy, bo mamy 9-9, killer sobie podejdzie, dostajemy informację od przeczucia, że killer się zbliża, puszczamy generator, puszczamy co robimy, leczymy się do maksa i zaraz potem shift i rura. Więc robimy każdą akcję, czyli na przykład ten generator, leczenie, cokolwiek robimy 9% szybciej, najszybciej generator.
I uciekamy od razu, nie? No i czwartym perkiem, najlepszym dla początkujących, jest właśnie jak jeszcze nie ogarniacie, kiedy na przykład killer odchodzi, że nie wiecie, z której strony może się zbliżać, to jest właśnie przeczucie, dlatego że patrzymy sobie przed siebie. Jestem perkiem bardzo dużo na początku grałem, to mój jeden z ulubionych. Mój jeden z ulubionych właśnie perków. I grałem sobie z tym przeczuciem kurwa dużo. Dobra, teraz uciekałem, bo nie chcemy oberwać. Chowamy się w szafce, ona nie wie. Dostałem blindnessa, to nie jest problem, ona nie wie, gdzie my jesteśmy, się znaleźliśmy w tym momencie w szafce. Chodzi dookoła szaka, szuka nas. Znaczy, haka, nie szaka, przepraszam. Otwiera szafkę, przeszukuje, okej, to nie jest problem. Bo Quick and Quiet, oprócz szybkiego wskoczenia do szafki, daje nam też szybkie wyskoczenie z niej. I w tym momencie killer nie wie, o kurwa wie. Jednak wiedział. Wow, kurwa jebany. Kurwa jebany. Daje nam informację o tym, że killer się zbliża, dlatego w tym momencie z 99% najlepiej jak umiemy zrobić to 99%, tą apteczką leczymy się, odpalamy sprinta i spierdalamy, bo wiemy, że killer idzie do nas z tamtej strony, my wiemy, że z tamtej strony i wiemy już, że na przykład jeżeli biegnie do nas z tej strony, z nami przykładowo nie ma muru, spierdalamy za siebie. I teraz tak, kolejny perk, trzeci perk Meg, czyli adrenalina. Dlaczego adrenaliny nie będziemy używać? Adrenalina jest perkiem sytuacyjnym, jednorazowym i uruchamia się tylko raz. Podczas endgame'u. Nie jesteśmy w stanie wywołać efektu. Przepraszam, coś świeżo po streamie, więc troszeczkę mi w gardle. Nie jesteśmy w stanie sami wymusić efektu adrenaliny, jak na przykład jest to z Unbreakablem, że po prostu trzymamy sobie M1 i w końcu sobie po prostu wstaniemy. Nie możemy tego zrobić. Bo adrenalina odpala się w momencie wykręcenia piątego generatora przez dowolnego ocalałego. Dodatkowo teraz, w tym momencie, działa, jeżeli nie wisimy na haku. Jeżeli wisimy na haku, efekt adrenaliny nie działa. Oj, oj. Misiu, tam mnie nie było. Nie było mnie tam. Przecież ja wbiłem do dead enda. I ona mnie tu nie było, nie? Okej, super, zgubiliśmy. W tym momencie random ostatnio wykręcę gena. Więc nie będziemy już korzystać z Resilience'a. I też nie chcę robić tej gierki w zasadzie na dwa baty. Więc ona wygląda naprawdę jak Lara Croft na tym skinku, nie? Ale mamy użycie Resilience'a, 9% szybciej leczymy, czyli na przykład tam kurwa zamiast 12 sekund to będziemy leczyć o te 9% mniej, to nie wiem, tam padnie nam... Znaczy może nie, no 12 powiedzmy, że leczyliśmy, to teraz leczyliśmy może z 10, coś koło tego, znaczy nie wiem, nawet mniej. Ale no szybciej, no i przede wszystkim gena szybciej robimy, to jest bardzo ważne. Teraz najważniejszą informacją dla nas jest tamten random, daleko w chuj. On jest pod bramą.
I ten random daleko w chuj nam się przyda, bo my w tym momencie użyjemy apteczki. No way out. Killer nam nie pozwala wyjść z bramy. I kampi dodatkowo. No tamtego surwa jeszcze raczej nie uratujemy, no możemy podbiec. To właśnie daje nam sprint. Nie, nie uratujemy, nawet nie masz sensu. On gra Kindreda, nasz ocalały, drugi kolejny. I ten ocalały nam mówi, chłopaki, on kampi, nie przybiegajcie po mnie, bo umrzecie. Adrenalina no właśnie by nam się odpaliła w momencie, w którym biegamy, tak teraz jesteśmy, powiedzmy, że leżymy na ziemi, ranni jesteśmy, nie wisimy na haku. To jest właśnie całe założenie perka. Nie wisimy na haku. Tamta twoja brama. Nie wisimy na haku. To jest całe założenie, które nas interesuje. Jeżeli nie wisimy na haku, adrenalina nam się odpali. Jeżeli wisimy na haku, adrenalina nam się nie odpali. Jak działa adrenalina? Po wykręceniu piątego generatora przez dowolnego ocalałego, wiem, że to jest killer przez przeczucie, nie wiem, czy Grenada, więc nie będę podchodził. Może zobaczymy na tym. Po wykręceniu piątego generatora dostajemy haste'a, największego chyba. Z... Nie wiem w sumie, albo z 50, albo więcej. Dostałem nerfa chyba, dalej, teraz o 3 sekundy. Wesker Ranger. No liczę na to, że Wesker Ranger mi przybiegnie do bramy. O! O to się co? No. Druga rzecz, chcemy tak kupywać czas właściwie ocalałem. Dostajemy haste'a, leczy nas stan zdrowia, leżeliśmy, jesteśmy ranni, ranni byliśmy, jesteśmy zdrowi, jesteśmy zdrowi, jesteśmy zdrowi, tylko haste'a dostajemy. Nic więcej, nie? Więc no, najsłabszy perk dla graczy, którzy nie ogarniają. Na TTV graliśmy sobie, wbiję do niego, zobaczyć, czy miał streamka. Dziś nie miał Noeda, więc widzimy się już w drugiej gierce już Claudetem tym razem. Kolejna giereczka, tym razem Claudetem, tak jak mówiłem. Dlaczego nie ma dwóch gierek perk? Nie uważam, że potrzeba była po prostu, więc no, chcę wam przedstawić takie najlepsze perk buildy dla początkujących graczy. Nie wiem, czy po prostu tę serię sobie jakkolwiek trzymać dalej. No to są jak na moje dwa najlepsze perk buildy właśnie dla graczy początkujących. Tak samo tutaj kolejność perków też miała znaczenie. Selfcare na pierwszy, żeby móc się leczyć samemu samodzielnie 35%. To jest pierwszy primo. Drugie primo to jest... O, właśnie tam się odpali Small Game. Teraz widziałem Small Game. Niuch, niuch, niuch. Co tam? A to Small Game. Jeżeli jesteśmy w promieniu 12 metrów od totemu, pułapki hak, pułapki trapera, fejkowej paletki Freddy'ego, Dreamstera Freddy'ego, jakiejkolwiek rzeczy zabójcy, dostajemy o tym informację. Dodatkowo na Small Game dostajemy tokeny od 1 do 5 za każdy zniszczony totem na mapie. To też jest mega fajne. Dostajemy informację, że przed killer do nie może być Noeda, no bo nie ma totemów, nie? O chuj, Starsek.
Self-care, po prostu możemy się samemu leczyć. Nie chcę iść po tego surwa. Nie chcę, naprawdę. Zaraz przestał się ganiać. Dzwonek w całej mapie. To już wiemy, że nieważne, gdzie jest killer, jest dzwonek w całej mapie, czyli żółty addon. Ściągamy. Make your choice. Drugim perkiem jest botanika. Botanika zwiększa o 50%, jeżeli dobrze pamiętam, chyba dobrze. Leczenie ze wszystkich źródeł, czy leczenie ocalałego, znaczy ze wszystkich, nasze leczenie ze wszystkich źródeł. Apteczka, self-care, Circle of Healing, co tam jeszcze jest? To jest totem. Jeżeli on gra Expose, to mam wrażenie, że będzie nawet. Więc ja wszystkie totemy najpierw poniszczę. Nieważne co robimy, zawsze leczymy po prostu szybciej. To jest najważniejsza informacja dla nas. Się celowy chyba gania. Tak, tam już jest Wraithik. Myślę, że Wraithik może być pod po prostu powalaniu, trzeba jakiś buildzik mieć. I to jest drugi perk, który chcę brać na Claudecie. Ewentualnie trzecim perkiem, zaraz przejdziemy do trzeciego perku Claudety. Trzecim perkiem jest Lightweight. Lightweight jest spoko perkiem, bo działa na zasadzie, brakuje mi słówka. Ślady nasze są bardziej rozproszone, są bardziej rozwalone, więc killery będzie ciężej nas znaleźć. To jest pierwsza rzecz, pierwsza informacja dla nas. Druga informacja dla nas, ślady znikają o 5 sekund szybciej. Mam pierwszego bota, gdzie już jest niefajnie, nie, już się chłop poddał. Jeszcze tutaj mi nie było. Więc bym chciał się też jeszcze przebiec. Podnosi calowego, blokuje generator. Okej. Nie wiem, co ma to w końcu, szczerze. No po prostu, żebyśmy mogli uciec zabójcy, nie? Dlatego mamy właśnie Lightweighta. Ostatnim perkiem, czyli tym czwartym, według mnie najlepszym dla początkujących graczy, jest Small Game. Nie z uwagi na to, że... O chuj! Ty wiedziałeś! Nie z uwagi na to, że informacja o znalezieniu jakiegoś totemu jest ważna, ale killerzy grają Hexem. To jest jedno. Szybciej znajdziemy Hexa, szybciej znajdziemy totemy, dodatkowe punkty. To jest pierwszy faktycznie powód totemy, po prostu żeby farmić sobie punkciory. Ale głównym powodem jest to, że na każdej mapie jest przydzielona ilość renderów. Powiedzmy, że 16, nie? To grając sobie te same bagna 20 raz, my znamy każdy render na pamięć, gdzie się respi totem, gdzie możemy go szukać i tego perka możemy sobie wymienić, więc to też jest fajny perk dla nowszych graczy. Trzecim perkiem jest empatia. Empatia jest uniwersalnym perkiem, znaczy głównym perkiem naszej Claudetki. Personalnym, można powiedzieć. Zdążyłem? Super, na farcie jak nie wiem, ale zdążyłem. Dobra, leczmy.
I po prostu da nam to możliwość. Ja pierdolę, co bot jebany. O chuj bot. Ja powiedział, o chuj bota to killer. Misiu, kurwa, nie tuneluj. No i leżę. Nie ma mocnych na wrajta. Nie chuj. Więc co chodzi o to, perki możecie sobie dobierać według własnej potrzeby, ale empatia. Empatia pokazuje nam ocalałego z odległości 128 metrów na trzecim poziomie. Tak, to jest chyba 32, 64, jeżeli dobrze pamiętam. I jak się używa empatii? Empatii używa się na dwa sposoby, jeżeli jesteśmy nowym ocalałym. Jeżeli jesteśmy nowym ocalałym, empatii używamy na zasadzie. Widzimy żółtego ocalałego, który biega jak pojebany, lewo, prawo. I dodatkowo widzimy łapki, tak jak teraz jest u Ady. Widzimy te łapki. To jest informacja dla nas. Xsmethii, tam jest zabójca. Nie chcesz tam iść i my nie biegniemy tam. Widzimy, że ten ocalały biegnie w naszą stronę, my spierdalamy dalej. Widzimy, że ocalały sobie kuca, robi generator. Jest ranny, ale w pozytywny sposób. Czyli nie ma nic złego dla nas do zaoferowania. To my... Mam nadzieję, że nie będziesz tunelował. Będziesz tunelował, to nagram po prostu jeszcze jeden odcinek. Znaczy jeszcze jedną gierkę, nie? Tunelujesz, prawda? Czy jak? Ja pierdolę w Rife. Wrawce tunele. I widzimy ocalałego, który sobie siedzi na chillerce. No to wiemy, że siema, no tam jest generator, dostajemy informację, tam jest generator. Druga opcja, dostajemy informację, siema, może jesteś potencjalnym miejscem, które może mnie wyleczyć. Ale nie potrzebujemy tego w momencie, w którym gramy właśnie self-care'a, bo self-care sprawia, że jeszcze jesteśmy samodzielni, że jeśli potrzebujemy nikogo, żeby nas wyleczył. O kurwa. Więc empatia dlatego jest eliminowany z tego buildu. Muszę stąd wyjść, bo szczerze nie chcę przyganiać tam, gdzie jest ocalały gonione. Jest generator pokręcił. Więc dlatego empatia odpada. Jest dużo perków Universal, naprawdę dużo, dużo, dużo. I takie buildy też będę wam robił. Nie wiem, czy chcecie kontynuację, że po prostu perki uniwersalne i perki postaci. Na przykład kolejny byłby Jake i Dwight, potem nie wiem, Nia Bill, Nia David. Po prostu postacie takie uniwersalne, znaczy postacie podstawowe plus ich perki oraz perki uniwersalne. Żeby jakoś skleić te buildy dla początkujących graczy. No ale tak jak mówię, no na razie będzie tylko jeden. Zabójcą jeden killerem, jeden będzie killerem, drugi będzie ocalałym. Dlatego, żebyście mogli, w zależności od tego, kim gracie, sobie wybrać jak najlepszy buildzik dla początkujących.
O kurwa, do ciebie przybiegłem, no. Wybacz. A, no kurwa, dlaczego za mną? No chuj, nie żyję w tym momencie. To jest rip. To był gwałt na mojej skromnej osobie. No chuj, zablokował mi akcję, nie? Że zdążył, śmieć zajebany. Tu jest totem. W tym momencie wiemy, że gdzieś tu jest totem, nawet wam go pokazałem. Udało się, więc fajnie. Sorry, Ada, ale ja ci będę selał, tylko po to, żeby przeżyć troszeczkę dłużej, nie? Będę jeszcze teraz po gierce, znaczy jutro w sumie to nagram, nie chcę się dzisiaj tak naprawdę. Naprawdę mi się dzisiaj nie chce. Jutro nagram killerem. Killerów też mam dwóch przygotowanych, Trapera i Wraitha, bo oni są w zasadzie najprostszymi zabójcami do nauki gry. Tak jak na przykład Claudetta i Meg. Dlaczego Claudetta i Meg? Po pierwsze, to tutaj macie dwa najważniejsze perki. Na Claudetcie macie Self-Care'a i Botanikę. W zasadzie najważniejszy perk to jest Self-Care. A na Meg macie po prostu Sprinta, który daje wam jakąkolwiek przewagę. Drugo, i teraz tak, dlaczego nie inne ocalenie, nie inni podstawowi ocaleni. Potem mamy, nie, ja też o Exhausta. Fuck, jej Exhaustem jest Balance Landing. Ale Balance Landing nie będzie tak efektywny, tak dobry, jak... Czy nas tu trzech kręci? Mam to zerknąć? Nie jestem. Nie za mną. Chuj by cię spalił, kurwa, nie? Weź sobie jakieś witaminki, jak tak grasz, mistrz honorowy. I teraz używamy właśnie Nitrójka. Hopsa już używamy. Nie, widzieliście. Dalej followuję. Nie wiem, followuję, nie wiem. Self-care. I właśnie dlatego, self-care. Jesteśmy daleko, fuj, daleko się leczymy. Na Meg po prostu szybciej uciekamy od tego, nie? Chciałem perki dobrać tak, żeby się nie powtarzało oczywiście. Leczymy się, mamy botanikę, szybciej się leczymy, bo sam self-care w sobie jest bezużyteczny aktualnie. Na Meg dostajemy po prostu sprinta i quicka, który nam pozwala szybko zgubić zabójcę. Jak tutaj, jeżeli nam się uda zgubić zabójcę, jeżeli jesteśmy silniejsi, jeżeli jesteśmy skazani na samych siebie, to już mamy jakieś szanse. Na Meg po prostu może uda nam się zgubić killera, tyle, nie?
Killer będzie wiedział, gdzie chce biec, więc ja bym chciał teraz sobie podejść na maina chyba. Kolejni ocalali. Dlaczego na przykład nie właśnie Nia? Nia ma balansa, jest to też perk z exhaustem. Dobry perk z exhaustem, jeden z moich szczerze ulubionych. Ale nie dlatego, że exhaust jest... Balans jest bardzo sytuacyjny. Tutaj na tej mapie mamy Molo, main building, budynek tamten. Oj, padłem strzałem. Tamten budynek. I to są miejsca, w których możemy odpalić balansa. Sprint, po prostu klikamy shifta, a balans musimy spalić z wysokości. Fajnym perkiem mniej dla początkujących jest Urban Evasion, bo na kucaka zapierdalamy szybciej, więc jesteśmy bardziej niewidoczni dla zabójcy. Spoko, ale raczej nie będziemy poruszyć calusieńką grę na kucaka. Odbiegam. Zrobię sobie bezpieczne miejsce. Dlatego nie Nia. No i trzecim perkiem nie jest Streetwise, że wolniej nam się przedmioty zużywają. To żebyśmy mieli używać jakichkolwiek przedmiotów, tam właśnie został skopany generator, się sypią iskierki i był taki wybuch. Stąd wiemy to. Jest trójkę, to już nie jest do wygrania. W tym momencie szczerze pierdolę tą grę i idę farmić punkty. Decek albo wyjebamy grę, nie wiem. Dlaczego nie Dwight? Dwight Bond pokazuje nam aurę ocalałych, zazwyczaj się używa do sprzedawania graczy. Lider jest... Wyjebamy z serwera. Jeszcze tylko dokończę całą anegdotkę. No, wyjebało mi serwerka. Albo serwery wyjebało. Druga opcja. Zaciskiem na mnie. No, ocalały dostanie pewnie hacza. Albo bota mojego, nie wiem. Dwight. Bondzi pokazuje ocalałych. No możemy znaleźć kogoś, żeby nas wyleczył, ale 32 metry to jest za mało. Mogę sobie tak... Kurwa, jakiś był charakter info, ale nie pamiętam jak teraz odpalić je. Żeby usunęli. Dobra, Bondzi pokazuje nam aurę, może nas coś uleczy, może kogoś sprzedamy podczas chase'a. Lider, no działa na innych ocalałych, kiedy my nie jesteśmy nawet blisko, jeżeli nie wykonujemy z nim tej czynności, to po prostu szybciej to robią. Proof, jeżeli ktoś kręci z nami gena, to po prostu szybciej kręcimy tego gena. Jake. Iron Will. Iron Will jest mega fajnym perkiem, ale 75% to nie jest 100%, już ma dostać do buffa, więc to jest zajebista sprawa. Jeżeli jesteśmy ranni, nie wiem czy, bo to jest bardzo fajny jego perk. Calm Spirit, nie odstraszamy kruków, nie krzyczymy, też spoko, ale nie umywa się do możliwości ucieczki u Meg, czy możliwości leczenia się u Claudety, dlatego ta dwójeczka nam odpada. My nie już odpowiedzieliśmy i teraz tak. Bill i David. David ma chujowe perki. Dead Harda trzeba umieć używać, jest to perk z exhaustem, można wydłużyć lupę, bo sobie jednego hita więcej.
Średnio. No meter. Zaczynamy ranni, jesteśmy całą grę ranni, nasze jajki są skrócone, znaczy przyciszone. Możemy wstać ile razy chcemy, jesteśmy ranni całą grę, padamy na strzała. Nie. Foreverka, perk beznadziejny. Perk kiedyś był spoko, dostawaliśmy więcej punktów, więc fajny postać, że sobie na początku może punkty wyfarmić. Ale nie. Unbreakable, dziadek. Przepraszam, dziadek. Unbreakable. Unbreakable działa na zasadzie, że możemy samemu wstać. Wpiszę sobie tak. O Jezu, tak. Możecie sobie tak też filtrować postacie, nie? Wstajemy o 35% szybciej sam. Recovery jest zwiększony o 35% i możemy raz na grę sami się podnieść. Spoko. Ale jest rzadko szansa, że killer zostawi na ziemi, żeby była szansa na to. Leave Behind, kiedy jesteśmy ostatnim ocalałym, widzimy aurę hacza z promieniu 32 metrów. Spoko, jeżeli jesteśmy ostatni, jeżeli dożyjemy. I Borrowed Time wydłuża o 10 sekund po prostu Endurance'a i Movement Speeda ocalałemu, którego ściągnęliśmy. Z ciekawostek, Borrowed kiedyś był perkiem jednorazowym i jak ściągnęliśmy ocalałego, to on dostawał efekt Borroweda na bardzo długo i my też sami dostawaliśmy efekt Borroweda na bardzo długo, ale no, jak mówię, perk jednorazowy. Jak to moje, ta dwójka ocalałych, czyli właśnie Meg i Claudetta są najlepszym duo dla początkujących graczy. Nie wiem, jeżeli będziecie chcieli więcej buildów, to z takich właśnie, że uniwersalne perki plus perki tych postaci, to zrobimy. Natomiast to byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.